Cześć, witajcie, witam was w kolejnym materiale z World of Tanks. Moi drodzy, dzisiaj przeskoczymy na tiery dziesiąte. Jak część z was wie, ja sobie w swoim tempie robię na dychach ulepszenia polowe, bo ogólnie dychami obecnie grać nie lubię. No ale od kiedy Wargaming wprowadził ulepszenia polowe, no to dla osób takich jak ja, które mają ogrom czołgów w garażu, no pojawiła się okazja, by znowu niektórymi pojazdami wyjeżdżać na plac boju. Chociażby tylko po to, żeby pozbierać expa i porobić ulepszenia polowe. I tak już na wielu dychach te ulepszenia polowe są za mną. Część przy okazji, jak robiłem ulepszeń polowych, no to niektóre czołgi zostały odkurzone na, odkurzone na kanale, niektóre nie. No i teraz, kończąc już pojazdy brytyjskie, oczywiście będę musiał robić ulepszenia polowe też na tych w miarę nowych dychach, na których nie mam emek, ale to wszystko, to wszystko jest gdzieś tam pieśnią przeszłości, bo jednak trochę się z tymi dychami schodzi. No i wziąłem się też teraz za robienie pojazdów francuskich. Na Batarcie skończyłem Focha, Fosze miałem porobione już wcześniej. No i zacząłem robić ulepszenia polowe na beczce. A M X pięćdziesiąt B to no już wiekowy pojazd z magazynkiem, wiekowa dyszka. Kiedyś bardzo popularna na randomach. Dzięki temu, że nie było aż tak dużo czołgów z magazynkiem, no to on tym magazynkiem wyróżniał się znacząco. Był też bardzo fajną nagrodą po mękach, które kiedyś trzeba było mieć na A M X-ie pięćdziesiąt sto dwadzieścia, ponieważ sto dwadzieścia nie opuszczała, ale przede wszystkim nie podnosiła działa, to kiedy dostaliśmy już A M X pięćdziesiąt B, to tam był duży, duży oddech. Pojazd, który był zawsze, no i jest dalej bardzo mobilny jak na czołg ciężki, bardzo mobilny, co pozwalało mu no, w praktyce podążać często z medami, reagować na to, co się na polu bitwy dzieje. Dzisiaj jednak stracił, stracił mocno na znaczeniu, dlatego też jak popatrzycie na randomach, na dychach, beczki raczej za często nie znajdziecie. Dlaczego? Dlatego, że po pierwsze, dzisiaj magazynek w pięćdziesiąt B nie jest już niczym wyjątkowym, bo jest ogrom magazynków od tierów ósmych wzwyż, a na dychach to już w ogóle. E, więc to nie jest jakaś już cecha specjalna, tylko można powiedzieć coś normalnego. E, Okej, mobilność beczka ma wciąż bardzo dobrą, co na bitwy jednostronne i szybkie się przydaje, ale mamy też bardzo dużo dzisiaj heavyków, które są bardzo mobilne. E, mamy dużo medów, które mają trochę pancerza, więc gdzieś tam troszkę tutaj się to pomiędzy pojazdami zatarło. Dodatkowa rzecz jeszcze, która dzisiaj też jest no, bardzo popularna, to mocna wieża. Dzisiaj bardzo dużo czołgów ma w miarę twardy łeb, gra na schowanie się za nasypem. Beczka tak grać nie może. Beczki wieża jest weak spotem i wszystko w tą wieżę łapie. Dlatego też jeżeli macie mapy miejskie, jeżeli macie mapy gdzieś, gdzie trzeba się chować za jakimiś nasypami i jest gra w stylu wychyl się, strzel, schowaj się, to beczka jest w, no w odwrocie, no bo jednak T pięćdziesiąt siedem Heavy ma trochę szybszy magazynek i czasami coś odbije, beczka nie, a na idealnym magazynkiem na nasypy, na wszystkie pofałdowania dzisiaj jest kran, który ma twardą wieżę i oczywiście kran dostał nerfa i jest go też znacznie mniej niż kiedyś, ale to wciąż, wciąż jeżeli dostaniecie na przykład taki Westfield i dostaniecie beczkę i krana, to jest większa szansa, że kran przyda się bardziej na takiej mapie niż beczka. E, oczywiście dalej dobrzy gracze na beczce potrafią kręcić e, konkretne wyniki. E, beczka dalej potrafi z tarana przypierdzielić, warto o tym pamiętać, chociaż wydaje mi się, że kiedyś jeszcze zanim ta mechanika taranowania została zmieniona, to więcej z takiego tarana beczką można było pociągnąć, to zawsze była jak gdyby dodatkowa pestka. E, No i zawsze mamy jednak ten magazynek, to oznacza, że jeżeli oszczędzimy hapeki, że jeżeli kogoś dorwiemy w drugiej części bitwy, jeżeli ktoś będzie dobity, no to będziemy mogli go dobić, więc beczka też potrafi być momentami groźnym pojazdem, ale nie polecałbym jednak jej do ekspienia, jeżeli zastanawiacie się nad magazynkami dziesiątotierowymi. Moim zdaniem i T pięćdziesiąt siedem Heavy i Kran jest obecnie ciekawszą opcją. Beczką trzeba mądrze grać, trzeba czytać minimapę, trzeba wiedzieć przede wszystkim, kiedy można wyjechać, a kiedy nie. No to dobra gra beczką jest bardzo, bardzo trudna. Oczywiście, żeby być bardziej skutecznym, lepiej byłoby grać na modułach różowych. Ja grałem, bo robiłem tylko ulepszenia polowe na modułach zwykłych. No i lepiej też grać na full goldzie. Po pierwsze, bo jest to magazynek, więc żonglowanie, żonglowanie tymi, tymi pestkami też nie jest wcale takie proste. Lepiej mieć jeden typ, jeden typ amunicji. Zresztą na większym dystansie, a beczką zazwyczaj się gra albo na większym dystansie, albo z kimś w plutonie, kto za was przyjmie lub odbije i wy wtedy wyjeżdżacie, oddajecie magazynek i się chowacie. Solo granie beczką jest jednak graniem bardziej ostrożnym. Załoga piąty perk na dziewięćdziesiąt sześć procent, jak widzicie. Wyposażenie. Ja gram z takim. Patrzyłem, z jakim wyposażeniem grają ci najlepsi gracze z przeróżnym. Jedni grają z H P kami, inni grają z turbo i spora część gra z modułem do poprawy celności. Mi z takim wyposażeniem gra się lepiej, dlatego że nie tyle celność tego działa dla mnie jest irytująca, co wolę, żeby to działo się skupiało jak najkrócej, no bo wystawiając się ze słabą wieżą, zależy wam na tym, żeby to działo na przeciwnika jak najszybciej się skupiło, żebyście oddali strzały i się schowali. Więc ja gram z wentą, stabą i z obracarką, ale yy, tak jak mówię, tu jest wiele konfiguracji i praktycznie każda może mieć sens, więc dobierajcie sobie ją według własnego widzimisię. Duże zestawy i racje bojowe. Ulepszenia polowe, ulepszenie polowe, które utrzymuje prędkość w jeździe, poprawa celności, tym sobie poprawiam celność i zmniejszenie czasu ogłuszenia. Beczka niestety lubi złapać od arty, czasami lubi się też podpalić, więc gra z racjami bojowymi jest na własne ryzyko. czterysta alfy, cztery pestki w magazynku, dwie i pół sekundy przestrzał pomiędzy pestkami, więc o ile się nie mylę, No to, to jest to, jest to dłuższy przestrzał niż w T pięćdziesiąt siedem, w T pięćdziesiąt siedem Heavy. No ale też nie jest jakoś bardzo, bardzo tragiczny. Bazowa celność zero trzydzieści pięć, więc uważam, że całkiem spoko. Czas celowania dwie i pół sekundy z tą stabą to jest większym problemem. Depresja dziesięć stopni, więc jak najbardziej ok. Elewacja tylko dwanaście, to może być to, to troszkę problematyczne. Z taką załogą, takim wyposażeniem celność zbiłem do zero trzy, więc też uważam, że jest całkiem, całkiem. Ja mam do beczki duży sentyment, bo kiedyś lubiłem nią pogrywać i kiedyś miałem jedną z lepszych bitew swoich w World of Tanks, jeśli chodzi o wynik indywidualny. Ponad dziewięć tysięcy uszkodzeń na beczce zrobiłem praktycznie z wyspy na Komarynie. Ale no jak już wiecie, Komaryn był dawno i to wszystko było sto pięćdziesiąt lat temu. Ale robiąc ulepszenia polowe na różnych dychach, to właśnie na beczce siadła mi bitwa, no na dziesiątych tierach tak naprawdę dla mnie jedna z lepszych od bardzo, bardzo, bardzo dawna i do tej bitwy zapraszam, czyli gdzieś jednak sentyment do beczki pozostał. Ale dużo bitew miałem takich, w których naprawdę ciężko się grało i ciężko było cokolwiek zrobić. Nie jest to łatwy pojazd do gry. Lecimy z bitwą. Mapa Karelia w trybie szturmu. My atakujemy. W Plutonie byłem z Agemakerem, który grał na I S siedem oraz z Wikapem, który grał na obiekcie dwieście siedemdziesiąt siedem. Ponieważ jest to szturm, no a ja jestem wprawdzie heavikiem, ale to heavikiem, który raczej pancerza nie ma, no to zazwyczaj w pierwszej kolejności beczką staram się zagrać raczej jak T D-kiem, czyli gdzieś oszczędzić hapeki, porobić jakieś darmowe pestki i potem ewentualnie w drugiej fazie bitwy wykorzystać zapas hapeków i iść na wymianę. Ponieważ respa dało nam bliżej flanki zachodniej, której ja grać nie lubię, więc ja obróciłem i pojechałem na razie kampić na górkę. Natomiast moi plutonowi pojechali na flankę zachodnią. Bardzo byłem zaskoczony tym podjazdem E pięćdziesiąt M, ale trzeba przyznać, że podjazd tego E pięćdziesiąt M i tej Manticory dość mocno nas zblokował. Teraz pestka oddana w Manticore bez sensu, bo tam nie było szansy na trafienie, plus jeszcze dostałem spota. Mówię, no świetnie, zaczyna się bitwa, brakuje jeszcze tylko, żebym został mocno obity tutaj na tej górce i wyparował już na samym starcie, a mogło się tak zdarzyć, więc tutaj bardzo duży błąd popełniony przeze mnie. E pięćdziesiąt M wprawdzie mocno zapłaciło za swój wyjazd, bo już skończyło udział w bitwie, ale związało część naszych pojazdów, i W Z, i Leoparda, i nie pozwoliło im podjechać bliżej. S T B jeden też na razie się bliżej nie rusza. Wciąż mamy świadomość też, że jest przed nami Manticora, więc no zostaliśmy nieźle tutaj zablokowani. Rozjazd jest całkiem, całkiem, chociaż na flance zachodniej no to tylko moi Plutonowi i sto czterdzieści to wygląda troszeczkę gorzej. Jest jedna arcioszka. Ja stąd przestrzału za bardzo nie mam, musiałyby się te czołgi wychylić zdecydowanie bardziej. Mamy zaspotowaną Manticorę.
Oczywiście cały czas się bałem, żeby nie wyjechać za daleko, bo beczka nie dysponuje nie wiadomo jak dobrym camo. Pierwsza pestka wchodzi, jest jeden do dwóch, straciliśmy już Batchata. No, jak widzicie, tamta strona, gdzie są moi plutonowi, już mocno obrywa. I niestety yy, no nie wygląda to dobrze. Ja miałem nadzieję, że to oni będą wyjeżdżali do moich sojuszników, tymczasem, tymczasem na razie to nie ma miejsca, tracimy kolejne maszyny i jesteśmy w plecy już według tych danych, do których mamy tutaj dostęp, ponad osiem tysięcy hapsów, więc cholernie dużo. jeden do czterech, jeden do pięciu, no i wydaje się, że w tym momencie bitwa już jest całkowicie przegrana, nic z tego nie będzie. I ja byłem też o tym przekonany, że, że tak to będzie wyglądało. Mówię, dobra, ded, jedyne co można w tej bitwie jeszcze próbować zrobić, to jakieś, to jakieś uszkodzenia. Nic, nic więcej. Po prostu oddać jeszcze parę pestek i tyle. sześćdziesiąt T P coś klikał w moim kierunku. Ja wiem, że na minimapie widnieje jako czołg ciężki, ale no nie możecie oczekiwać od pięćdziesiąt B, od pięćdziesiąt sto dwadzieścia, od pięćdziesiąt sto, że te czołgi pojadą wam na pierwszą linię. jeden do sześciu, już pięć maszyn w plecy i ponad siedem tysięcy H P ków. Czekałem teraz na to, czy ten super koń będzie tak bardzo chciał wyjechać, a tymczasem zrobiło się jeden do siedmiu. Manti wjeżdża nam na górkę. Jest I S siedem. I S siedem strzelił, dobijam go, za mną wyjeżdża Leopard. Druga pestka z magazynka w Leoparda, trzecia pestka z magazynka w Leoparda i czwarta pestka. Ja w tym momencie jestem na przeładowaniu, S T R V musi sobie poradzić, radzi sobie, ale już tu nadciąga T sześć dwa. T sześć dwa kończy mi S T R V, ja ładuję, mam dwa tysiące sześćset uszkodzeń, z jeden siedem zrobiło się cztery osiem. Cofka, żeby no po prostu zyskać jeszcze trochę czasu, żeby doładować pestkę. T sześć dwa oczywiście wyjeżdża na mnie. Ja ją starana. Zobaczcie, to jest właśnie potęga, e, potęga pięćdziesiąt B, jeśli chodzi o e, tarana. Mogę nawet cofnąć. Zwróćcie uwagę, za, za ile ja tutaj mu pociągnąłem, e, pociągnąłem z tarana. To jest, ja mam oczywiście też perk do taranowania, ale beczka swoje waży. Beczka może się też rozpędzić i każde taranowanie medów czy lightów. Widzicie, za dziewięćset dziewięćdziesiąt jeden chłop dostał z tarana.
I w ten oto sposób dzięki dobremu taranowaniu wysolowałem T sześć dwa, pozbierałem tu pestki, ale ostatnią pestką też skończyłem super konia. Mam trzy fragi i prawie pięć tysięcy uszkodzeń nastrzelanych. Oczywiście potraciłem hapeki, ale no, udało się pomóc w wyeliminowaniu całego Leoparda. Udało się wyeliminować całą T sześć dwa i dobić S T R V, więc wydaje mi się, że naprawdę spoko, a wcześniej jeszcze dobić też I S A siedem. E, wzią-, wziąć udział w dobiciu I S A siedem, tak? Więc no naprawdę... E, znaczy ja I S A siedem dobiłem, ale Leoparda dobił S T R V, ale w sumie wziąłem udział w wykończeniu czterech luf w krótkim czasie i z jeden siedem zrobiło się sześć do ośmiu, więc wciąż walczymy. Oczywiście dalej nie, nie, nie wierzyłem, że tutaj można coś jeszcze zrobić, ale jak się zrobiło siedem do ośmiu, mówię, kurde, te czołgi po prawej stronie naprawdę poczuły się dość mocno. Jest lodówka, nie mam na lodówkę przestrzału, ale jest wrogi Leopard, więc skupiam. Dobity, czwarty frag zrobiony, pięć tysięcy sto sześćdziesiąt siedem uszkodzeń. No i teraz miałem nadzieję, że właśnie jakoś ta lodóweczka się wyświeci. Nie ładowałem, no bo trzy pestki to jeszcze wciąż jest dużo, a gdzieś cały czas miałem w głowie, może, może, może jakoś ta lodówka się pokaże. Widzimy, lodówka na pewno strzeliła blinda lub Godzilla, tak? No bo to był taki typowy, typowy mm, strzał dla Hesza z, z tej gry. dziesięć do jedenastu. Patrzę, co robi S T B. Gdzie jest Minotaur? Też zerkam na lewo, bo bałem się, że ich Leopard może mi tutaj wjechać. No i wciąż nie wiedzieliśmy, gdzie jest Godzilla. Jest wrogi Leo. Pierwsza pestka. Druga z gąską. Trzecia. I niestety, no tutaj ta czwarta by się przydała, no ale nie ładowałem wcześniej, więc dobrej trzy pestki. Szkoda tylko, że nikt jeszcze mu nie poprawił. sześć tysięcy trzysta siedemnaście uszkodzeń na liczniku. Pada sześćdziesiąt T P. Podjeżdżam jeszcze, liczyłem, że może gdzieś tu Godzilla będzie przejeżdżała i uda mi się spotnąć, ale nic takiego nie ma miejsca. Patrzę, że jest troszkę ponad dwie minuty. Mówię, dobra, trzeba zacząć ryzykować, tak? Oczywiście mogę tu zjechać, spotkać Godzillę na ryju, będzie pozamiatane. Mogę spotkać Leo, ale od Leo, jak dobrze pójdzie, to pestkę mogę przyjąć. On nie miał aż tak dużo hapeków, powinienem wyjść na plus z wymianą ewentualną jeden na jeden.
Tutaj można też właśnie docenić mobilność tego pojazdu. Pokazałem wam, pokazałem wam, ile potrafi znaczyć dobry taran. A teraz jeszcze, wykorzystując mobilność, mając trochę ponad dwie minuty do końca bitwy, mogę się całkiem nieźle przemieścić. Oczywiście bezpieczniej pewnie byłoby wjechać na linię jeden, ale robię to dopiero od tej strony. Jest Godzilla, więc nie spotkam jej tutaj. To już jest ważny sygnał, dlatego nie jadę dalej, tylko odbijam bliżej środka. Odbijam tak, by mieć Godzillę w zasięgu rysowania. Sam dostaję spota, niestety to oznacza, że gdzieś tutaj jest Leopard, ale Godzilla jest skupiona na czymś innym, więc dojeżdżam do skały, Godzilla się na mnie nie odwraca. Szkoda tej pestki. No i tutaj, e, gdyby, gdybym tą jedną pestkę trafił, to miałbym piątego fraga. Tak to S T B dobił sobie Godzillę, spoko, ważne, że, ważne, że bardzo groźna lufa została zniszczona. Widzimy, przewracają się drzewa na górze, więc wiem, że prawdopodobnie tam jest Leopard. <clears throat> Natomiast wybiła syrena. Zostaje mniej niż minuta do końca bitwy. Zerkam, czy nie mam przestrzału na lodówkę. Nie mam. czterdzieści parę sekund. Skupiam się w pierwszej kolejności na lodówce. Jest I S siedem załatwiony przez S T B K. Jest Leopard po lewej. Odwracam się, on nie trafia. Pierwsza pestka. Zostawiam Leoparda w tym momencie, bo chcę jeszcze zrobić damage. piętnaście sekund do końca. Pierwsza pestka w lodówkę. On sfailował pestkę. Minotauro dobija Leoparda. Widzę, ile sekund zostało i w tym momencie i S T B i ja zjeżdżamy. Mamy jeszcze dosłownie kilka sekund. S T B oddaje pestkę. Czas się kończy i praktycznie na sam koniec idealnie dobijam w ostatniej chwili i wygrywamy bitwę. A screeny końcowe wyglądają następująco. Za bitewkę tę wpadła oznaka mistrzowska asa pancernego. Nie była to moja pierwsza M K na beczce, no ale bardzo, bardzo przyjemna masterka. Duży koliber i czołgista kamper. czterysta dziewięćdziesiąt jeden asysty, osiem tysięcy sześćset dwadzieścia cztery, tyle zrobiłem uszkodzeń i pięć fragów dało to tysiąc trzysta dwanaście punktów bazowego expa. Jak na mnie dzisiaj zrobić ponad osiem tysięcy na dziesiątym tierze, dla mnie to jest naprawdę już bardzo, bardzo przyjemny rezultat. Rzadko mi się to zdarza. S T B jeden też bardzo ładna bitwa, ponad pięć tysięcy uszkodzeń, sześćdziesiąt T P ponad trzy tysiące, drugi sześćdziesiąt T P prawie trzy tysiące. No, jak widzicie, moi plutonowi nie no, nie utrudniali mi tego, bym sobie zrobił damage. E, u nich lodówka ponad cztery tysiące i też e, parę pojazdów ponad dwa i pół tysiąca uszkodzeń. dwadzieścia trzy strzały oddane, dwadzieścia dwa trafione, na te osiem tysięcy sześćset dwadzieścia cztery uszkodzenia, trzy tysiące osiemset sześćdziesiąt osiem na dystansie, powyżej trzystu metrów przejechane ponad trzy kilometry, na czysto zarobione ponad dwadzieścia dziewięć tysięcy kredytów, expa wpadło jedenaście tysięcy osiemset osiem. Tak wyglądała ta bitwa. Nie ukrywam, że jest to jedna z najlepszych ostatnio bitew, jakie rozegrałem w wocie. Na pewno najlepsza w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym. Jedna z fajniejszych na dychach, jakie rozegrałem od bardzo, bardzo dawna, a wydaje mi się, że to taka ostatnia bitwa, która dała mi aż tyle frajdy. To była bitwa na Charmle podczas operacji świątecznych, gdzie też w ostatnich sekundach, mając praktycznie koniec amunicji, udało się wygrać bitwę na Ensku. Jeżeli nie widzieliście, wejdźcie w playlistę z pojazdami francuskimi, zachęcam, bo to jest naprawdę sroga bitewka i bardzo ładny wynik bazowego expa jak na dziewiątkę. No, też miałem kilka fajnych bitew, czy to na B Z sto siedemdziesiąt sześć, ale wydaje mi się, że jak na dzień, kiedy nagrywam ten materiał, a nagrywam go piętnastego lutego, to z tej bitwy w tym roku najbardziej jestem zadowolony, zwłaszcza że no, było tym tam i fajny taran, i wyciągnięcie kilku czołgów w krótkim czasie, i no, dobicie ostatniej lufy praktycznie w ostatniej sekundzie na czas, na sam koniec bitwy i wygrana w dramaturgii. Za takie bitwy bardzo lubię World of Tanks. Szkoda, że takich bitew mam mało. I to by było na tyle, jeśli chodzi o odkurzenie A M X pięćdziesiąt B. Dajcie znać proszę w komentarzach, co wy sądzicie o tym pojeździe w obecnym wocie. Jakie jest wasze zdanie, czy ma on jeszcze sens? Chętnie poczytam, podyskutuję z wami. Sekcja komentarzy należy do was. Proszę, korzystajcie z tego. Dziękuję wam bardzo za dzisiaj, dziękuję za wspólnie spędzony czas. Zachęcam do wspierania kanału, między innymi poprzez opcję Wesprzyj na YouTubie. Macie taką opcję pod streamem, znaczy pod streamem, pod filmem, przepraszam. I każda osoba wspierająca, która z czegoś takiego skorzysta, będzie miała oznaczenie inną emotką przy niku. Dziękuję bardzo wszystkim wspierającym. Do zobaczenia w kolejnych materiałach. Życzę wam miłego dzionka. Trzymajcie się. Cześć!